Ej, no byłam jaśniejsza. Czemu jestem teraz ciemniejsza? Czemu? <clears throat> Jedziemy. Witajcie kochani. E, dzisiaj mam do wam do pokazania pięć kosmetyków, e, bo dzisiaj oczywiście będziemy mówić o ulubieńcach kosmetycznych. Um, I w sumie nie wiem, co chciałam powiedzieć. Dobra, nieważne. <clears throat> Dlaczego to jest tak jakoś tak ciemno? O, whatever. Może lepiej, może lepiej. No ale nieważne, nie o tym, nie o tym. E, <laughs> co ja tu jeszcze mam? Co ja tu mam? A, dobra. Film jeszcze. E, druga e, rzecz to jest e, piosenka z drugiej części Hobbita, e, czyli I See Fire Eda Sheerana. Co mi tu bzyka? Przepraszam, telefon mi bzyka. Uff. Chociaż dobrze oglądam. Już nie wiem, czy mogę tak powiedzieć. To nie jest dobry pomysł chyba, co? Czy ja mogę tak powiedzieć? Stój! Poczekaj, poczekaj. Kto jest moim kotkiem? Poczekaj. Połóż się tu, połóż się tu, co? Proszę cię, połóż się tu, żeby cię było ładnie widać. No. Edek! Ja cię tak nachwaliłam, że ty jesteś takim grzecznym kotem. Tu. Na podusie. Na podusie. Na podusi tutaj. Jesteś na podusi? Zostaniesz na podusi? <laughs> Edek. Tutaj. Bo ci zabiorę to. Zabieram. Dobra, jesteś już? Wszystko dobrze? <laughs> Okej. Edziu, chodź tu do pani, chodź. Chodź tu. No chodź do pani.
Ja, ja się trochę odsuniemy go. Co, Edziula? O. Tak, kotek tutaj taki zły, maltretowany, tak? Dobra. Tutaj, patrz, ciebie wykryło. O, mnie też. Siema. E, dobra, robimy tak. Ja mówię e, witajcie i ty mówisz cześć.
Tak.
I wtedy ja mówię tralalala, ty już się nie musisz tam ogarniać.
Dobra.
Ja to wszystko ogarnam. No dobra. Um, tak więc no, to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje... E, może inaczej. Inaczej to zróbmy. I look great today! Dobra. Jesteśmy w ostrości. <clears throat> Są w stanie faktycznie około tygodnia się trzymać. E, natomiast jak mnie zdenerwują... E, uh, nie ma to jak beknąć sobie na wizji. <clears throat> E, se, uff, se, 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 se. U mnie mało który tusz daje jakiś spektakularny efekt. Dlaczego mam coś na ustach? Jakiś włos. To już będzie dobrze. No, no. I co chciałam powiedzieć? <laughs> Wow. Coś się dzieje. <clears throat> E, tak więc, ponieważ wiem, że lubicie, jeżeli wracam do Was z jakimś podsumowaniem pod koniec dnia a propos danego kosmetyku przy filmach e, pierwsze wrażenie, więc postaram się... Kto mi tu pisze? I zgubiłam wątek. Karola, rozproszyłaś mnie. Poprawmy się. <clears throat> Um, tak więc no... Gdzie ja to mam? A, tu, Boże. A, hu, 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 hu. Jaki mi tu kikut stoi?
Już trudno. Jest nie ogar, to ma być nie ogar. Dobra. E, pomimo, że to nie jest taki wow, to nie jest taki jabłkowy, jabłkowy zapach i włosy mi się rozwalają. Dlaczego ja jestem dzisiaj po prostu tak niezorganizowana? Moje włosy są niezorganizowane. Wszystko jest niezorganizowane. Wytrzymajcie do końca filmu, co? Dziękuję. <clears throat> Tym razem za... <coughs> O Jezu. <coughs> Nie no, nie nagram tego dzisiaj. <coughs> Eee, tak, także już o. Po raz kolejny. Wytrzymajcie jeszcze chwilę. No, zakręcę was w drugą stronę, może wam lepiej będzie, co? Już kończymy. Obiecuję, I promise.